Game Store to event, podczas którego fanatycy gier planszowych projektują prototypy e, fantastycznych gier, nie tylko strategicznych, ale i przygodowych. Za chwilę będę miał przyjemność porozmawiać ze Zbyszkiem, który jest na co dzień pracownikiem wakacje kropka p l i organizatorem tego dzisiejszego wydarzenia. Cześć, witajcie. Początek lipca, wakacje, bardzo piękna pogoda, a my nadajemy dzisiaj kolejny odcinek Ludzi z Pasją prosto spod gmachu Politechniki Gdańskiej. Ze mną jest Zbyszek Kisły. Cześć, Zbyszek.
Cześć, dzień dobry.
Zbyszek pracuje w wakacje kropka p l rok z małym hakiem na stanowisku backend dewelopera. Jakbyś miał naszym widzom wytłumaczyć, czym się taka osoba w naszej firmie zajmuje, to byś powiedział, że?
E, że tworzy te systemy, których niestety nie widać, a, ale na których opiera się cały e, biznes.
Czyli wszystko to, co znajduje się w bebechach, że tak powiem kolokwialnie, naszego systemu?
Dokładnie, nie zajmujemy się kolorkami, nie, nie zajmujemy się tym, jak wygląda aplikacja, tylko przesyłem danych między poszczególnymi systemami.
Okej, powiedz mi, twoja przygoda z wakacje kropka p l zaczęła się rok temu od?
E, od rozmowy o pracy oczywiście, e, którą tak naprawdę e, zaakceptowałem, żeby sobie przećwiczyć e, to troszeczkę. No ale jakimś cudem tu zostałem e, jestem tu już od roku i na razie sobie taką pracę chwalę.
Celem naszej dzisiejszej wizyty jest event, który organizuje Zbyszek pod nazwą Game Store dla fanatyków gier planszowych. Natomiast idea jest taka, aby uczestnicy zaprojektowali swoje własne gry planszowe. Jakbyś mógł coś więcej na ten temat powiedzieć.
E, przez trzy dni, które trwa event, e, uczestnicy mają właśnie e, okazję stworzyć swoją pierwszą albo kolejną grę planszową. Robią to pod okiem ekspertów z branży, e, którzy czuwają cały czas nad tym procesem. No i na koniec mają przygotowany taki nie do końca gotowy produkt, ale prototyp, który można pokazać już wydawcom.
Motywem przewodnim jest głębia. Jakiego typu gry przygotowane są przez uczestników?
E, To jest bardzo ciekawe, bo e, tematem jest głębia, jako że jesteśmy nad morzem. E, Nasza grupa testerska też e, odwołuje się do, do tematyki morskiej, więc przeważają gry marynistyczne, ale mamy też gry o głębi lasu, czy o głębokim patrzeniu sobie w oczy, czy głębokich traumach, więc jest to bardzo zróżnicowana tematyka.
Okay, konkurs na projekt gry to jedno, ale wiem, że też w dniu wczorajszym odbyły się jakieś warsztaty. Coś więcej na ten temat?
E, tak, miał miejsce wykład e, prototyp Dlaczego robisz to źle. Prowadził go Krzysiek Głośnicki, który jest autorem między innymi Zony czy e, Elekta. I ludzie, którzy nie, nie do końca robili wcześniej gry, mieli okazję przyjść, posłuchać, zadać pytania, e, co też cieszyło się bardzo dużą popularnością, no i dowiedzieć się, jak zacząć taką swoją przygodę z grami planszowymi.
A co jeszcze przed nami dzisiaj, jutro?
E, dzisiaj jesteśmy już po pierwszej sesji testerskiej. E, gry wyglądają już obiecująco, nabierają trochę kolorów, bo ludzie tworzą dalej swoje gry e, po feedbacku, który otrzymali wcześniej. Wieczorem jest jeszcze jedna sesja testerska. No a jutro już e, prezentacja najciekawszych gier e, i zakończenie.
Zbyszek dla mnie znalazł chwilę, bo obecnie trwa przerwa lunchowa. E, Uczestnicy eventu zajadają się smaczną e, pizzą. Będą trwały testy gier. Ja widziałem te prototypy, wyglądają niesamowicie. Wy za chwilę pewnie też w przebitkach tego materiału będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda od kuchni. Gdybyśmy mieli zachęcić naszych widzów do grania w planszówki, e, do udziału w jakichś spotkaniach, bo pewnie też poza pracą się widujecie, to gdzie byśmy mogli ich zaprosić?
E, ja bardzo e, serdecznie zapraszam na moje spotkania, które prowadzę e, do Żaka bądź Graciarni. E, od ośmiu lat organizuję takie spotkania, głównie dla obcokrajowców, więc mówimy po angielsku. Ale gry planszowe to jest taka fajna okazja, e, gdzie ludzie, którzy teoretycznie nie, ma, nie mają nic wspólnego, czasem nie potrafią znaleźć takiego wspólnego języka, żeby e, nawiązać rozmowę. Gra planszowa jest taką, e, taką e, wymówką do tego, żeby się poznać, no a potem już e, znajomości, rozmowa płynie gładko.
Zwłaszcza w dobie multimediów, technologii e, i e, wszechobecnych em, smartfonów. Zbyszek, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Wiem, że musisz już wracać, e, bo Twoja obecność tam niezbędna. Możesz teraz kogoś pozdrowić, <laughs> słuchaj, przekazać jakieś życzenia e, lub zachęcić fanatyków gier planszowych do odwiedzenia waszych fanpage'y, stron internetowych.
E, więc zapraszam do odwiedzenia przede wszystkim e, grupy testerskiej Portotypy, e, jeżeli macie ochotę zacząć robić gry. A jeżeli macie ochotę tylko pograć, poznać może jakichś ciekawych ludzi, zapraszam na Tri City Board Gamers na Facebooku e, i na e, Meetupie. E, no a pozdrowić bardzo chętnie e, chciałbym przedszkolaków e, z mojej grupy.
Wszystkie linki do fanpage'y, o których wspominał Zbyszek, znajdą się na końcu materiału. E, No co, ty wracasz do pracy, a ja lecę na plażę. Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie.